Siódma seria spotkań PGNiG Superligi Kobiet gościmy dzisiaj w Kielcach, gdzie Suzuki Korona Handball podejmować będzie Eurobud JKS Jarosław. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Pojedynek Beniaminka z zespołem, który ostatnio radzi sobie bardzo dobrze. Pękala, Pękala, dobry rzut. Kozimur. Teraz dobrze wybroniona sytuacja, ale była dobitka. Przyspiesza Zimny. To Kozimur. Kozimur sama do końca skutecznie. Katarzyna Kozimur. Teraz bardzo ryzykownie Gruszczyńska. Znowu pachniało stratą. Dogranie na koło do Kowalczyk i jest bramka. Z szansą na objęcie prowadzenia Nestiaruk. Kozimur do skrzydła, do Gadziny. Dobre dogranie. No, uruchomione skrzydło, trochę przysnęła obrona. Rosińska, znowu ta akcja z Więckowską, jak tym razem Więckowska teraz ani nie rzucała, ani nie podawała. Rosińska do końca! Myślę, że gdyby się pospieszyły, to może by udało się rozegrać dwie akcje w ataku. Ale nic na to nie wskazuje. Kozimur do skrzydła. Jest trafienie ze skrzydła. To Olivera Wukczewicz. Zimny. Nestiaruk. Kozimur. Zimny. Kozimur. Rozstąpiły się obrończynie. Jeszcze tam trafiona Kozimur. Nestiaruk. Jeszcze raz Zimny. Jeszcze raz wyszła w górę. Jeszcze raz górą Patrycja Chojnacka. Mrden. Nestiaruk. Mrden. Kozimur do Balsam. Balsam z trudnej pozycji, ale przy krótkim słupku znajduje miejsca. Przyspieszają zawodniczki z Jarosławia. Chcą jeszcze zdobyć bramkę grając w przewadze. To się udaje. Kozimur, Kozimur, ależ doskonałe dogranie do Dorsz. Teraz zrobiła to, co powinna wcześniej. Więckowska, Gruszczyńska, znowu ten rzut przyblokowany. Podanie do kontry i jest trafienie Natalii Wolownik. Jest jeszcze zatem szansa dla gospodyń tego spotkania. Pękala, jeszcze raz, jeszcze raz skutecznie Pękala. Ależ seria teraz. Kozimur. Szansa dla Guziewicz i ta zdobywa swoją bramkę w tym meczu. No a cóż. Jeszcze szansa na ostatnią akcję. Jeszcze raz, jeszcze raz skutecznie Sandra Guziewicz. No proszę, co za wejście smoka, dwie bramki. Koniec spotkania 31-26. Eurobud JKS Jarosław wygrywa. Teraz to wszystko. Dziękuję za uwagę. Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.